Dzień dobry. Cześć. Witajcie. Jest piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przed chwilką troszkę tu rozbiłem tego lodu, ale jeszcze tu jest troszeczkę płytko. Może się mi uda tam przejść całkiem do głębszej. O, tu już jest twardy skurczybyk. To chyba zrobię tak jak ostatnio. Pójdę sobie tu od kamieni. Od tych tutaj. O! Soczków chcę wejść, a tu się już załamuję od razu. Ach. Tu mamy morsowanie ze śniegiem od razu dzisiaj. Kurczę. Nie ma jak tutaj wyjść. To nic, to posiedzę sobie dzisiaj tutaj. O! Ja cię kręcę. Ła! Patrzcie, co się dzieje. Jest niby mniej, cieplej, bo jest plus minus sześć stopni, ale gdzieś ten lodzik. Kurczę, no to siedzimy w lodzie, no. Ach. Zanurzamy się w lodzie i jest super. Ekipa tam troszkę mniejszym przerębla, czy to co tam wygrzebałem. Uuu. Siedzimy jak w poczekalni. <laughs> Spójrzcie, wodospad troszkę się zluzował. Ja tak siedzę trochę jak w kurniku dzisiaj. No ale cóż, jest fajnie. Piękna zima. Weekend ma być ponoć około dwudziestu stopni mrozu. Macie tam na tyle miejsca?
Tylko spokój nas ratuje. Tu se wykułem taką dziurkę, tylko co wpadłem, ale tam jeszcze lód się łamie koło was. Tam możecie go spróbować jeszcze tupnąć. Dzisiaj nie będzie nurkowania. No co zrobić, co zrobić? Czapeczkę sobie nie zdjąłem. Myślałem, że tutaj sobie przejdę spokojnie. Jednak dzika natura to dzika natura. Trzeba ją szanować. Z lodem nie ma żartu. Jacyś nowi ludzie, o, nowi morscy przyszli. Cześć chłopaki! Rozbierajcie się, a nie ubierajcie! Nie, nie, w porządku! Chodźcie! <laughs> Nie, nie, odgrzebaliśmy sobie, żeby stanąć, jest okej. Jeszcze raz? Z Łącka. Nie wszystko słyszę. No. Szum rzeki, szum!
Nowi chłopaki przyszli. No to ja na dzisiaj zbieram się stąd. Nie wiem, czy mi się uda tak spokojnie wyjść stąd, tak jak tu przyszedłem. Ua! Niby zamarznięte, niby odtajane.
Jaki tam to w ogóle?
Ja przekroczyłem sześć minut.
Bo to cztery byłem.
O!
Nie zimno mi jak chuj, nie?
<laughs> Kochani, pozdrawiam was gorąco, idę się witać z chłopakami. Do zobaczenia.